Marian mieszkoł na ulicy Ziemskiej. I bōł taki jak jej nazwa. Przyziemny, spokojny, niy przejmowoł sie bele czym. Gibko zapōminoł, co ôbiecoł. Żył tak trocha beztrosko. A było mu dwadzieścia wiosyn. Razem z kumplami lubił chodzić na stŏwki. Tam wiosnōm, latem i jesieniōm groł we fusbal, a czasem jak było ciepło, to sie i pokōmpali. Bo na stŏwkach zawsze było dużo ludzi. Choć gŏdali, że tam straszy, a we wodzie niby mioł miyszkać jakiś utopek. Wodny stwōr, ôbleczōny na czerwōno z błōnami miyndzy palcami. Rŏz przipōmnioł ô tym Marianowi jego kolega Paul, ale beztroski Marian kwitowoł to stwierdzyniym: „Heh, taki gupoty”.
Że niby co?
Straszydło!
Że niby kaj?
Tu w stŏwku.
Że niby co?
Straszydło!
Że niby kaj?
Tu w stŏwku. Piykny, spokojny las, przy nim tafla wody. Wejrzyj, jak mieni się, pełno urody.
Że niby co?
Straszydło!
Że niby kaj?
Tu w stŏwku.
Mm, że niby co?
Straszydło!
Że niby kaj?
Tu w stŏwku.
A ty mi tu gŏdŏsz, że kajś w niej utopek jest, stwór, co do wody wciągŏ, jak się na nią spoglądŏ.
Że niby co?
Straszydło!
Że niby kaj?
Tu, w stŏwku! Że niby co? Straszydło! Że niby kaj?
Tu w stŏwku.
I w kōńcu prziszła. Durch szpetno, pełno zawiei śnieżnych i minusowych temperatur. Zima. Ale co tako zima ôznacza do dziecek? Zabawa! Narty, sanki, worki na hasio ze sianym w środku, bele co, bele by zjeżdżało. No i lōd. Jazda na szlindzuchach. Ale ôprōcz tego Mariana i kumpli zaczło interesować coś innego. Morsowanie. Paul, zanim piyrszy rŏz poszoł do lodowatej wody, ukōńczył specjalny kurs morsowaniŏ. Zaś Marian, Marian jak to Marian, jak zwykle szoł na spontan. Żŏdyn go niy przigotowywoł.
Sobota. Ha, fajne słoneczko, ale zima choby w Rusach. Ze minus dwanaście stopni. I lekki wiater. Paul i Marian sōm już nad stŏwkiym. Jedyn i drugi na śniegu, ino w laczach, kōmpielōwkach, rynkawiczkach i czopkach. Idymy?
Idymy!
Ha! I z ôkrzykiym Tarzana polecieli ku dziurze w lodzie. Najsōmprzōd tam wyrōmbali taki przerymbel. Yy, powolutku, rozważnie, z rynkami za gowōm zanurzoł sie Paul. A Marian? Choby dzik gibko właził no corŏz to głymbiej i głymbiej. Ôrŏz. Jakby lodowato rynka chyciła go za kostka, u lewej nogi niy umioł sie ruszać. Choby coś go chciało ściōngnōńć na samo dno. Skudłane zielōne włosy, czerwōnŏ kamizelka z lŏt dziewięćdziesiątych i przeszywające jasne ślepia. To wszystko, co widzioł przed sobōm Marian. Kaj jŏ je? Kaj jŏ je? Kaj jŏ je? Coś sie na mie dziwŏ, kaj jŏ je? Jestech czy mie ni ma, kaj jŏ je? Coś sie na mie dziwŏ, kaj jŏ je? Jestech czy mie ni ma? Co to za dziwne chłopisko, co ma ręce jak żabisko, błony i zielone włosy i te jasne, jasne oczy. Kaj jŏ je? Kaj jŏ je? Coś sie na mie dziwŏ. Jestech czy mie ni ma? Kaj jŏ je? Coś sie na mie dziwŏ, bojym sie. Jestech czy mie ni ma?
Gŏdajōm na mie Utopek. Witōm serdecznie. Pedzioł stwōr spokojnym głosem. Marian jakby nagle sie ôcknōł i podoł rynka stworowi.
Marian Sobik, bardzo mi miło.
Rzadko mōm pod wodōm zimowych gości. Co cie sprowadzŏ, Marianie?
A jŏ to wcale y, nie mioł planów przyjść tukej. Mm, tak bez zapowiedzi, wiesz, no ale <laughs> jŏ chcioł być morsem.
Morsem? Dyć niy mŏsz ani kōnska futra, ani wōnsa, a ô kłach to ani niy spōmna.
Nie, to nie o taki mors. Y, chodzi o mors, co się godo na ludzi, co przez zima wchodzą do zdrowotności do lodowatej wody. I no, ej no, że ja się do tego nie przyszykował.
Ja, poznałech kilku takich, co to od razu gibko, byleby się popisać. Wskoczyli mi bez przerymbel i mi poczaskali szyby w moim szklanym pałacu.
Ty, powiedziałeś pałacu?
Mhm.
Tym razem i Marianowi zaświeciły się ślepia. Y, wiesz, mój tacik jest szklorzem, trochę się na tym znam. Y, mono by mógł pomóc z, z tymi szybami, naprawić może jako.
Poważnie godosz?
No ja.
Fajno! Utopek się ucieszył, wziął pod rękę Mariana i stąpając po dnie stowka, zakludził go pod piękny, błyszczący i wielki wodny pałac.
Synek aż za nie mówił z wrażenia, jak zobaczył to szklane cudo.
Ale, ale, zanurzeni w ten wodny świat, nie wiemy nic, co się działo na wierchu. Kaj został Paul. Nad przyrymblem stał już i policjant, pomoc ratunkowŏ, i nurkowie szykujący się do wskoczyniu pod woda. Zaś Paul, obleczony w ciepłe klaboty i siny ze zmartwienia o przyjaciela, skłodał zeznania policmajstrowi.
No, normalnie. Chcieliby morsować, wiesz, on się do tego szykował, nie? Tak jak wiedział, że trzeba stopniowo i powoli się zanurzać, a Marian, jak to Marian, pras do wody wleciał, a potem... A, jakby jako zielono ręka ją widział, kiero go chyciła i coś go zaczęło wciągać pod woda.
Dobrze, dobrze. Panie Pawle, to musi być szok, ja to rozumiem. Pogodomy, jak się pan uspokoi.
Ale panie policjancie, godom jak było.
Niestety, żodyn nie wierzył w jego wersja wydarzeń. Skulony, siŏd se na ławce kole stowka i obserwował, co się bydzie działo. Cołki czas miał nadzieję, że udo się uratować przyjaciela.
Nurkowie byli gotowi do akcji poszukiwawczej. Trzy, dwa, jeden, o, hop!
Marian dostoł ôd Utopka potrzebne narzyndzia, gibko wspiōn sie po szklanyj drabince na dach i zaczōn majstrować przi wielich szybach. Utopek z podziwem patrzył na jego wprawne ruchy. Ha, za godzina wszystko było zrobione na cito. No i co, Utopku, jak ci sie podobo?
Tobie to poszło roz, dwa! <laughs> No piyknie żeś to wykōńczył.
Fac.
Terozki moga powiedzieć ci prowda.
Roz, dwa, trzy.
Jak żeś tukej wpod do wody, to żech cie chcioł ukarać, bo to teren je prywatny ode mie. Utopka, tukej je mōj pałac szklany, tukej mojij cōry żola, a ty nieprzyszykowany w środku zimy wpod żeś do nos tu. Dobrze ci sie z ôczu patrzy i dlatego mosz szczęście sōm ôd siebie żeś naprawił te moje szklane części. Beztōż jo sie niy gniewōm i cie spod wody wykludza, tam na wierchu już czekajōm na ciebie łobuza. Beztōż jo sie niy gniewōm i cie spod wody wykludza, tam na wierchu już czekajōm na ciebie łobuza. I na przyszłość pamiyntej, że woda to je żywioł, nawet latym, a zimōm to dopiyro. Chopie, ty sie zapisz na kurs morsowaniŏ i kożdo kōmpiel we stowku wymago ôdpowiedzialności. Marian, cały przejęty utopkowym przemówieniem, uświadomił sobie, że faktycznie chodzi sie w kōmpielōwkach po stowkowym dnie, kaj woda je fest zimno, ale wcale mu to niy przeszkadzŏ.
Może już żech je nieżywy? Może to sen?
Zastanawiał sie. Ale w tym mōmyncie Utopek chycił go za ramię, policzył roz, dwa, trzy i zrobił sie taki wielki zielōny wir. I nagle znŏd sie na lodzie, cały i zdrowy, i zobaczył, jak na drugim brzegu pełno pomocników ratunkowych i Paul, i, i, i że wszyscy go szukajōm. Było mu gańba.
Nurkowie niy umieli nic znojś. Na dnie niy było nic ciekawego ôprōcz drzemiōncych karpi, ôzdobnych puszek po Pepsi i glōnōw. Choć w jednym mōmyncie szef ekipy natknōł sie na coś dziwnego, coś, czego nigdy niy widzioł. Kole niego leżała połyskujōnco, krystaliczno i mocno szklano drabina. Wziōn jōm na pukel i z resztōm nurkōw wypłynyli na brzeg. Wszyscy na wiyrchu zbiegli sie nad przerymblem. Nurkowie kolejno zaczli wyłazić, gdy nagle, jakby z daleka, było słychać głos.
Paul, Paul, jŏ je żywy! Przepraszōm! Ôd teroz byda zawsze przyszykowany do kōmpieli. Wyboczcie mi!
Marian biegł zziębnięty po lodzie ku wielkiemu zdziwieniu wszystkich. Paul zaczął skŏkać z radości i zarŏz owinął przyjaciela swoimi ramionami i ciepłym kocym. Uratowany, jak tylko się uwolnił z uścisków, okazało się, że miał w ręce szklany pyrlik. Nurkowie ze szklaną drabiną popatrzyli się na Mariana znacząco, a ten od razu zaczął opowiadać, kogo to pod wodą spotkał. Od tej pory wszyscy, którzy chcą się pokąpać na stowkach, szczególnie zimą, przechodzą kursy pływania i morsowania. A wiecie, kto je prowadzi? Marian. Marian Sobik. UTOPEK to taki chopek, co zamieszkuje stowek i kałuża, i krzykopa, strzeż sie tego chopa, ôn ci sie przyglōndo i do wody wciōngo. UTOPEK to taki chopek, co zamieszkuje stowek i kałuża, i krzykopa, strzeż sie tego chopa, ôn ci sie przyglōndo i do wody wciōngo. UTOPEK to taki chopek, co zamieszkuje stowek i kałuża, i krzykopa, strzeż sie tego chopa, ôn ci sie przyglōndo i do wody wciōngo.